Siemaneczko ludziska, witam was na tym dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. I witam was serdecznie z tej strony Sławek i witam was w wyścigówkach. I dzisiaj się troszkę pościgamy, z tym wyjątkiem bardzo serdecznie witam. I zaczynamy. Oczywiście piękne tutaj drifty. I zobaczymy, jak to nam wyjdzie. I troszkę tutaj porobimy drifty. No. Troszkę nam teraz już idzie lepiej, ale też jeszcze tam zostaje takie coś, że uderzamy jeszcze samochodem w jakieś barierki. O, lub takie coś. Musimy się naprawdę z tym poprawić, bo naprawdę idzie nam teraz strasznie. I ludziska to jest nowy, jeszcze nie zostawił subskrypcji, niech teraz on klika bardzo serdecznie. A to ludziska hashtag najlepszy drifter, a przypnę wam serduszko. Z tym wyjątkiem taki hashtag możecie wybrać se. Ja oczywiście tutaj podriftuję se i zobaczymy, jak to nam teraz wychodzi. Zobaczymy, jak nam to pójdzie i będzie gitar. No i oczywiście podriftujemy troszkę. Jak teraz driftuję właśnie. I zajebiście. No poszło nam troszkę już zajebiście, no wiadomo, że dobrego driftu nie zrobimy tak, jak ja by chciał, bo w tym nie umiem. Może w prawdziwym świecie, ale to nie wiem. Dobra, próbujemy od nowa. Początek gorzej. Zobaczymy, co będzie później. No i oczywiście ludziska, troszkę tutaj mówię, podryftujemy troszkę ten. Troszkę będzie lepiej tutaj, jak podryftujemy, troszkę tutaj zrobimy driftu. A z tym wyjątkiem też pójdzie bardziej lepiej też w driftowaniu. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkodzi w oglądaniu.
I będzie git. Z tym wyjątkiem tak to wygląda. Ja już tutaj pięknie robię ostatni drift. I zajebiście nam wyszło z tym wyjątkiem. Cieszę się, że taki mam, chociaż tutaj drifty wychodzą w życiu. No. A oczywiście czekamy teraz na kolejną i lecimy w kolejną stronę. Ostatnią. No i ludziska, mam nadzieję, że wam dobrze minęły święta, dobrze wam minęły czas. I czekamy na Sylwester z tym wyjątkiem. Już tutaj widać, że wielką parą idzie kanał i też idzie też wielką parą wszystko. Z tym wyjątkiem się bardzo cieszę. I oczywiście ludziska, dojechałem już na miejsce. Ja dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapki w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. Kto jest oczywiście nowy i jeszcze nie zostawił taką subskrypcję, niech ją klika. Hashtag najlepszy driftera. Przypnę wam serduszko. Na razie, bywajcie się, elo.